Siemanko wszystkim na moim kanale. Z tej strony WerQ. Stworzyłem ten kanał, aby zrobić pewien eksperyment. A więc mój kanał będzie polegał na tym, że to wy będziecie kierowali kanałem. A mianowicie będziecie na przykład wysłać fanarty, powiedzmy z petardami, i będę miał jakieś zadania do zrobienia wymyślone przez was. To głównie wy będziecie kierować tym kanałem. Roześlijcie ten film znajomym, aby go obejrzeli. Kiedy będzie dziesięć lajków, pojawi się następny materiał z sondą, co chcecie, abym robił na filmach. Tylko proszę was, abyście to wysłali znajomym i żeby oni i wy dali lajka, bo inaczej ten kanał za szybko się nie rozbuduje. Bez zbędnego gadania. Wy decydujecie, co jest na kanale. Roześlijcie ten film znajomym i dajcie łapkę w górę. dziesięć łapek i zaczynam montować nowy film z sondą. To wszystko, co chciałem wam przekazać. Do zobaczenia. Siema.